Dzień dobry, witam serdecznie w firmie Stalmika. Nasza firma to dwa filary. Pierwszym z nich jest produkcja dla firm zewnętrznych, drugi to sprzedaż naszych gotowych wyrobów poprzez platformę e-commerce. Stalmika funkcjonuje na rynku międzynarodowym już od 12 lat i oprócz takiej standardowej aktywności biznesowej, na której się koncentrowaliśmy, to ta pierwsza dekada była dla nas czasem takiego budowania fundamentów, wprowadzania zasad i przekazywania wartości. W ciągu tych 10 lat myślę, że zbudowaliśmy firmę opartą na trzech filarach. Te filary doprowadziły nas do takiego stwierdzenia, że stal może być piękna. W Stalmice oprócz usług produkcji świadczonych dla innych podmiotów zewnętrznych posiadamy także swoje portfolio produktów. Mamy subbrandy, którym jest m.in. Stalmika Safety, wygrodzenia linii produkcyjnych i przestrzeni magazynowych, brand Kratosfera, gdzie oferujemy siatki zgrzewane i kraty WEMA, a także Dogs in Box, w którym nasi klienci mogą zaopatrzyć się w wygrodzenia dla zwierząt. W Stalmice dbamy nie tylko o właściwe dopasowanie materiałów. Firma to taki jeden wielki organizm, w którym wszystkie części muszą działać harmonijnie. Dlatego właśnie inwestujemy w park maszynowy, dlatego inwestujemy w szkolenia, w systemy teleinformatyczne, a także automatyzację procesów. Malowanie proszkowe to nie tylko nadanie walorów estetycznych produktom, to także podstawowe zabezpieczenie antykorozyjne. Naszym klientom polecamy malowanie zwykłymi farbami proszkowymi oraz farbami termoplastycznymi, które w połączeniu z cynkowaniem ogniowym dają nawet kilkadziesiąt lat zabezpieczenia. Proces cynkowania ogniowego to wciąż jeden z najbardziej skutecznych sposobów zabezpieczenia konstrukcji przed rdzą. Detale najpierw są odczyszczane, zanurzone następnie w ciekłym ocynku, gorącym, tam wygrzewane i osuszane.
Stalmika to nie tylko piękne produkty ze stali, ale także piękne projekty ratujące życie i rozwijające talenty tych małych i tych dużych. Społeczna odpowiedzialność biznesu, bo to o niej mowa, jest niejako wpisana w DNA firmy Stalmika.
To, co najbardziej było dla nas przekonujące, jeśli chodzi o program IRONCAD, to intuicyjny interfejs, prostota pracy na tym oprogramowaniu, a także dodatkowym atutem było szybkie modelowanie widoków 3D i oczywiście wsparcie techniczne. Dla nas bardzo ważna była kompatybilność z parkiem maszynowym, a konkretnie laserem do cięcia rur i profili stalowych.
Najbardziej w IronCADzie doceniamy funkcję Tribal, zestaw bibliotek Normalia i rozszerzenie Keyshot do renderowania. IronCAD jest prostym i intuicyjnym programem, jeśli chodzi o obsługę i zaawansowanym, jeśli chodzi o możliwości. Dzięki niemu przenieśliśmy proces projektowania, wdrażania, produkcji i prezentacji produktu na wyższy poziom.
Od ponad 10 lat pomagamy naszym partnerom uwierzyć w to, że stal może być piękna. Bez względu na to, czy produkujemy wygrodzenia linii produkcyjnych, kojce dla zwierząt, czy siatki zgrzewane, to piękno wyrażamy w trzech aspektach. Po pierwsze, w stylu komunikacji z naszymi partnerami i pracownikami, po drugie, w standardzie produktu i po trzecie, w działalności charytatywnej oraz społecznej odpowiedzialności biznesu.